Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w kontynuacji gry swobodnej z gry Industry Giant. Tutaj jak widzicie trochę zmieniło ułożenie tych budynków, a to dlatego, że gra mi się z jakiegoś powodu nie zapisała i musiałem to odbudować. Tak więc trochę mi to czasu zajęło, ale wszystko gra i huczy teraz i chodzi. Mamy 64. Mieliśmy się zająć, tutaj co chwilę jakieś wraki widzę są, no ale już tyle jest nastawione, że nie będę burzył, żeby dostawić. Na ten moment zastanawiam się nad jakąś papierniczą produkcją. Co by tu takiego można było zrobić? Tu kartony jakieś z drzewa zrobić. Zobaczmy w ogóle, jaki ewentualnie byłby popyt na materiały. Tutaj na rolkę, na karton, na gazety, na zeszyty. No reszta mnie nie interesuje. Ogólnie nie interesuje mnie to takie, co powiedzmy przez jakiś tam czas są sprzedawane, a później nie. O, ale tu papieru przyszło. Weź to sprzedaj wszystko. A wam tutaj zmniejszę na razie tą produkcję. Dobra. Zobaczmy, jak my te jabłka sprzedajemy tutaj. Też, bo one powinny być, tak, są najdrożej jak się da, ale i tak się nie wyrabiają z tymi jabłkami. Może dostawię tutaj jabłka teraz. O, tak żeby tu tam przypadkiem nie zahaczyć. Oj, dobra, i rób te jabłka co jakiś czas. Owoce. Proszę. Aha, bo jak damy tutaj więcej, no to a, niewiele się zwiększy. Dobra. Nie, tu jeden ten papier trzeba wywalić. Chyba ten magazyn przydałoby się jednak powiększyć. Dobra, niech to wszystko sprzedadzą, to ja tu wrócę później i ten magazyn powiększę. Dobra, tu papierem mielibyśmy się zająć, więc zobaczmy. Tutaj mamy te dwie rzeczy, bo to już jest do innego sklepu. Tutaj newspaper, comics, cards. Nie przypominam sobie, żebym tam widział jakieś karty, ale może. Zamieniłbym to ogólnie chyba miejscem z CPN-em. Bo jest w dobrych miejscach. Dobra, zobaczmy, czego to wymaga tak w ogóle. Jak samego drewna, no to spoko, to można tam stuknąć trochę tego. Tu w sam ten. Same drewno będzie nam potrzebne z tartaku, zmielone. A tutaj papier, czyli stąd.
To nie, to nas nie interesuje, tu też papier, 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 papier i karton, no ale to nas nie interesuje. Tak więc to można by było. Tutaj te gazetki. Zaraz w sumie zobaczmy jeszcze dokładnie. Tak, czyli gazetki, ta gazeta, komiksy. No, czyli tym moglibyśmy się zająć. Czyli tak o, gazeta, komiksy i papiery. No, tutaj widzę. Dobra, niech ta rafineria się wstrzyma w takim razie z produkcją, bo musi się sprzedać to, co tam leży teraz w tym momencie. A ja raczej z tego będę zrezygnował, więc nawet nie musisz jeździć. Niech tu sprzedadzą to, co tam leży na magazynie. A my gdzieś tutaj sobie postawimy jakiś większy tartak. Tutaj jeden, drugi. Co ten czołg robi w lesie? Patroluje? Gdzieś tutaj, żeby czasem nie przypadkiem nie zahaczyć o miasto fabrykami. No i dobra, no i to tak o, tartak jeden, drugi, trzeci. Bo tego będziemy potrzebować jednak trochę. Na razie to ja zatrzymam. Mamy 4,5 miliona, więc powinno nam to na ewentualne produkty jak na razie starczyć. Tak. O, czy ja tam przypadkiem... A, cholera, silnie miasto. Dobra, tu papier będzie w dużych ilościach produkowany. No zobaczcie, jaki środek ma bonus. 8,6. No dziwne. 8,6, 8,6, 8,6, 8,6. Śmiesznie. Dobra. Nie, nie ma, nie sięgają. Oni są w stanie 8,6 wyprodukować, ci 9,4, 9,11, tu 9,4. A to jest dziwne, czemu ta w środku nie ma najwięcej? Nieważne. Czyli oni są gdzieś w stanie mi wyprodukować z 30 powiedzmy. Ci ile zeżrą? 16. No ponad 32, 30 chyba, 34 i 4. Gdzieś tyle. A tu jeszcze potrzebujemy miejsce, gdzie będziemy produkować te rzeczy z papieru. Czyli ten budynek. O, tutaj nie ten, bo to jest w tą stronę, więc raz, dwa, trzy, cztery. Tak ten będzie gazety produkował.
Ten tutaj zeszyty. Karty nas na razie nie interesują. To też te plakaty i komiksy. Ok. Są tutaj rzeczy. Do tego specjalnie tutaj postawię magazyn, żeby pobierał stamtąd, żeby tam w magazynie to nie leżało. Tutaj zrobimy wyjazd. No w sumie większy trochę na ciężarówki. I stąd będą jeździć tam. Więc zobaczmy. Tutaj wszyscy powinni być w stanie... O, nawet tu też, to niewiele. To w sumie wychodzi zapotrzebowanie rzędu 20. Więc zmniejszymy trochę. I tak będzie leżało na magazynie. Tak więc od nich nie bierzecie. A wy od nich nie bierzecie. Ani stąd przypadkiem, żebyście mi nie wzięli. Dobra. <clears throat> Ruszymy lekko z tą produkcją. A, drewno, no tak. 12,5, 12,5, 12,5. Żeby tego drewno na magazynie nie leżało nie wiadomo ile, to zmniejszymy do 4. I tu zmniejszymy trochę tą produkcję. Księga, ok. Zobaczmy, niech to się trochę poprodukuje. No dobra, wychodzi pierwszy papier. Dobra, lecą pierwsze już rzeczy. Tutaj jak ta sprzedaż tej benzyny. No jeszcze trochę tej benzyny jest. Trochę jeszcze leży na tym magazynie. A może ja bym ten sklep tam wcisnął? Zaraz zobaczymy. Ja bym go gdzieś tu wcisnął, no ale jednak mimo wszystko zniszczę te budynki. Lepiej byłoby go tu dać. Dobra, ta stacja na razie zostanie zniszczona. Ta druga niech działa. Okej. To taka ciężarówka, która będzie zabierać zeszyty i gazety. Jedziesz. Cholera, tu przydałoby się to rozbudować jakoś. O, fajnie. Udało się bez większego problemu i zmieniania. Dobra, zobaczmy. I tu następne komiksy i plakaty też jadą na magazyn. Czego tu brakuje, że tu produkcja stanęła? A, ci się nie wyrabiają. Ile tu potrzeba? No, trochę więcej niż wy jesteście w stanie wyprodukować. Trochę dużo więcej. Zastój przez to się zrobił. 7,1, 5,9, 5,9. Macie podwyżkę, żeby 30. O, dalej nie będzie 30, ale... Nie, jeszcze trzeba.
11. Dobra, to dostaniecie wszyscy. Żebym nie musiał fabryki kolejną budować. Nie, nie pobieraj z niego. A właśnie, wy ile produkujecie? 12,5. No to zaraz będzie za mało, bo oni już 30 potrzebują. No to jak zrobię tak. No trochę tego mało tu jest. Akurat nie sięga. 1600, no niewiele. Najwyżej dziś później to naruchamy. Dobra, i 30. I powinno iść dalej z tą produkcją do przodu. No, gumy się trochę nazbierało teraz. Ale to powinna teraz produkcja ruszyć dalej. Trochę na magazynie było zapasu, więc nie było źle. Czy oni są w stanie wszystko wywozić? Nie, te gazety dodatkowo trzeba by było sklonować, żeby jeździli, się rozładowywali. No, na tym zakręcie widzę się blokują. Dobra, i tu na magazynie trochę tych rzeczy leży. Ja dobuduję te budynki przyjemności, których nie odbudowałem. Raz. Co to było? Biblioteka jeszcze była wtedy. Gdzieś tu damy. Na skraju miasta. Dobra, jak ta benzyna jeszcze stoi. Jeszcze stoi. To nie, jak ten papier się magazynuje trochę, już widzę. O, co to się dzieje? Co się stało? Wygrałem grę. A, continue. A jakie to są w ogóle do zrobienia zadania? O, jesteśmy warci 28 milionów. Punkt luksusu. A, nie, muszę wyłączać jak chcę. Winning condition. O, zobaczcie, 250 milionów potrzebujemy i 8 budynków luksusowych. Mamy dwa.
Teraz kosztuje 420 domek. Też taka przyjemna hacienda. No nic, dobra. No tu produkcja idzie. Nawet można trochę ją zmniejszyć, żeby te deski tutaj nie leżały nam. Plakat schodzą, nie leżą przypadkiem na magazynie. Nie, zobaczmy, czy jest wystarczająco. No, niby teraz zaczęło być dopiero wystarczająco. Zobaczmy, co z komiksami. Komiksów jest wystarczająco. I... Nie, tego nie mamy. A, i plakatów. Dobra, jest. Jak ta benzyna jeszcze stoi na magazynie. Więc na razie nie chcę, tam stoi. A mimo, że tutaj coś dorzucimy. O, tych jabłek dosyć dużo na magazynie zaraz leży. Mamy November. Więc teraz zobaczmy, jak idzie sprzedaż tutaj tych jabłek. Czy tym razem będzie wystarczająca ilość. O, ten tu z tym papierem wyjechał. Czy ja... A, nie mogę ulepszyć, bo stacja pewnie blokuje. No słuchajcie, ja tą stację przesunę. Spróbuję powiększyć teraz. No dobra, udało się. Wolę to powiększyć, bo coś widzę, że może być zaraz coś nie tak. Obróćmy te tory. Dobra, ja ci zaraz powiem, gdzie ty masz teraz jeździć. Tutaj. Poprawione, wszystko powinno być ok. Jak to z tymi jajkami tutaj? No, te jajka leżą nieźle na tym magazynie. No, tutaj już poszły z magazynu wszystkie jajka, więc wracamy do normalnej ceny. Tutaj widzę, nic specjalnie nie leży na magazynie, nawet chyba brakuje jajek. Nie, jajek jest w sam raz. Jak to z mięskiem tutaj idzie? Mięska jest tak w miarę. Troszkę za dużo, ale to nie szkodzi. O, tutaj chyba wszystko skupują, aczkolwiek na styk, tak raz jest, raz nie ma. Są lekkie braki czasami, więc zostawmy to sobie, tam niech się robi. Tutaj nawet nie ma co sprzedawać chyba. Nawet jakbym postawił tutaj spożywczaka, to gówno by tutaj było, a nie przychody. Zaraz zobaczymy. Jakieś dziwne zarośnięte budynki. No jeden, jeden, jeden takie, wiecie. O, jakbym tutaj wepchnął budynek, to coś tam by się sprzedało. No ale 3 to nie jest coś, co mnie zadowala. Zobaczmy tutaj, jakby tutaj wyszła sprzedaż różnych komiksów i pierdół. No nie tak źle. Dobra, postawmy tutaj. Postawmy tutaj sklep.
Tam gdzieś dalej postawimy na... On sięga ten sklep. No to może nawet tu fabrykę wybudujemy w lesie. Zobaczmy, jak daleko te fabryki mogłyby sięgnąć. Pierwszą wybuduję jak najdalej. To ma być papierniczy przemysł. Nie, nie to. To nas nie. To nas interesuje jak najdalej. Ok. I drugą tak, żeby to tam sięgało w miarę. Przesuwamy kolejną fabrykę jak najdalej. Nie, nie, nie. Taką musi być, bo on ma sięgać obydwie. Stać nas, więc będziemy produkować. Ja zatrzymam sobie, wybuduję wszystko i dopiero ruszymy w dalszą podróż, że tak powiem. Tak o, no to stawiamy teraz kolejne fabryki. Tutaj na ten papier, żeby był. Nie chcę sobie zepsuć znowu. Nie, bo to jest miejsce dla tamtej fabryki, więc tak. Tam dalej damy drewno, wycinkę drewna. Dwie powinny wystarczyć, mi się wydaje, 25, 7, 7, 7, 14, 21. No, to możemy trochę zmniejszyć w takim razie. Zobaczmy. Dobra, to starczy nam na razie, więc tutaj stawiamy kolejne. Tylko wy od nich towaru nie przyjmujecie. Wy od nich jak najbardziej. Dobra, i na drewno tutaj niech będzie, nie wiem, z 8 slotów na drewno. Tam nie przysięga żadnym przypadkiem, nie sięga. Dobra, i komiksy, gazety. O nie, przepraszam, to były książki, zeszyty. Zeszyty, gazety, komiksy i jeszcze plakaty. Dobra, niech produkcja się tu rozkręci. Przyspieszmy trochę. Zobaczcie, czy wszystko jest ok. Wow, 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 no tak, zapomniałem, przecież tartak, to tartak miał jeszcze być. Dobra. Czyli tak o raz, dwa. Zapomniałem, że to przecież tartak jest potrzebny, żeby to przerobić. Ile te tartaki wytworzą? No 30 dadzą radę wytworzyć, więc powinno jakoś pójść. Na tartak miejsca zostawmy tak z 4. No dobra, 6.
Dobra, pierwsze tam wpadają. Sklep powinien to sprzedać za jakiś czas. Zobaczmy. Zaraz pójdzie pierwsza sprzedaż. Poszło. Dobra, zobaczmy. Oj, gazet bardzo mało potrzebują, więc spuszczę sceny. Niech będzie. Co tutaj jeszcze leży na magazynie? Te gazety, te zeszyty. Spuścimy trochę sceny, dobra. Ile wy produkujecie ogólnie sztuk tego? 6, więc zmniejszmy do 4, żeby ta produkcja była. No, trochę tak, o. Niech trochę tego leży na magazynie, nic się nie stanie. A oni tu produkują 4. Wy chcecie, no weźcie, chciejcie 3. No dobra, nie będę aż tak. 2,5. Samo 2,5. Czyli kurde, można by jedną tą wyburzyć. Na pół produkcji. Dobra, niech ludzie mają pracę, nie będę ludzi zwalniał. 3, 6, 3, 6, 7, 7. O, powiedzmy gdzieś tutaj będzie z 12. O, ale my trochę więcej potrzebujemy jednak. No to ta niech mocniej pracuje. Tutaj, żeby nie było problemu, każdy dostanie po 4 sloty. 4 dla ciebie, 4 dla ciebie, 4 dla ciebie i 4 na te, to są te plakaty. No i dobra. Chyba że ja dziś jeszcze bym sięgnął budynkiem. Nie bardzo. No, można by postawić, chociaż nie, chyba nie. Nie będę dla, w sumie, nie, nie warto. Nie warto. Tu kolejny przemysł papierniczy zaraz zrobimy. Jak to wygląda? No tutaj 2 po 2. No tak, mógłbym wepchnąć tutaj gdzieś powiedzmy i gdzieś tu. Tu nie, za daleko. Chociaż tu? Tak, żeby oni nie walczyli za bardzo są. Nie, nie, bo on pokrywa te domy, więc tu. Tutaj, w tym miejscu gdzieś. Dobra. I obydwaj, żeby sięgnęli do tego. No. No, udało się, dobra. I robimy tak jak tam. Czyli stawiamy teraz jak najbardziej, o, w lewo pójdziemy. Jak najbardziej stawiamy fabrykę daleko, żeby zaoszczędzić na transporcie, więc to będzie tutaj. Tylko oddalamy jak najbardziej i od miasta też postaramy się oddalić.
W ten sposób. Aczkolwiek ta jest niebezpiecznie blisko. Najwyżej się przeniesie tutaj ten budynek później. Jakby się coś działo. Nie, tu mają być dwa w zasięgu. No i tak jak tam stawiamy 4 razy. O, jakaś nowa ciężarówka. Dobra. Ten tutaj tartak, żebym o nim znowu nie zapomniał. Dodatkowo. Ale już mi nie stać. Dobra, musimy poczekać na przypływ gotówki, a w międzyczasie możemy sobie jakąś chatę gdzieś postawić. Dobra, w międzyczasie ja obejrzę, jak to wygląda, ta nasza sprzedaż. No, tu dalej to mięso leży. Tutaj jajka powoli schodzą. Tutaj te gazety na razie nie schodzą, ale w końcu zejdą. Tutaj co się dzieje? O, dam zniżkę na ten sprzęt. Dobra. I to też dam zniżkę, tak żeby po 3 brali. Nie, to jednak nie dam zniżki. A bo dobra, zróbmy wyprzedaż, że tak powiem. Wyprzedaż jest tym razem chwilowo. Niech zejdzie trochę tego z magazynu. Gazety stoją na magazynie. A to dlatego, że nie ma drugiego sklepu. Już stawiamy drugi sklep. Ci co tam sprzedać, to sprzedali. Oj kurde, poszedłem w plecy. Trochę się rozpędziłem. Dobra, jest milion. Tylko żeby one nie walczyły ze sobą te sklepy. Aczkolwiek trochę będą, widzę. Tam i tak nie sięgnę po drugiej stronie ulicy ludzi. Jakbym tu dał? No najlepiej tak bym tu dał, ale zniszczę domy wtedy. Dobra, niech będzie tutaj. Więc i gazety zaraz powinny poschodzić. Lepiej. Newspapers, dobra. Zaraz uruchomimy kolejną tam naszą gałąź przemysłu. Znaczy w sumie nie gałąź, tylko kolejny, że tak powiem, zagłębie papiernicze i wycinki lasu. Na las muszę też uważać, bo później, żebym mógł gdzie indziej zbierać to drewno, żebym nie wyciął teraz budynkami go przypadkiem. Dobra, ruszamy z produkcją. W tartaku, jeden tartak na razie stoi. Tak więc Tutaj, w tym miejscu. O, 300 tysięcy nam poleciało. Nie stać nas na razie na kolejny tartak. Dobra, tutaj produkujemy papier. Też muszę zmniejszyć jednak. Powiedzmy na tyle. Wy też się tutaj nie rozpędzajcie w sumie. Ile oni produkują? 20, a mi tu potrzebne 16, no z 12 potrzebne, więc mniej dostajecie, bo mniej robicie. Wy to samo, nie róbcie tyle. Dobra, gazety, zeszyty, plakaty i komiksy. Zobaczymy, jak zapotrzebowanie będzie większe, no to i produkcja wzrośnie. Zobaczymy, czy tutaj nam się za bardzo to nie składa na magazynie. No tutaj, dobra, tartak, trzeba obniżyć produkcję. Dobra, jakby miasto się rozbudowało, to dostawimy kolejną tutaj miejscówkę. Dobra, przyspieszmy trochę, niech trochę nabije nam kasiory. Z tym papierem to jednak jest problem dalej, bo tu widzę... A, widzicie, już patrzcie, nie zrobiłem tego. Nie, ty nie przyjmujesz od nich. Dobra. No niestety to trzeba zniszczyć, bo nie będziemy tego przewozić specjalnie. Zobaczmy. Dobra, trochę jednak podniesiemy tą produkcję. Dobra, wrzucicie na to samo. 9,4. No, w sam raz. Dobra, to już wam też dam maksymalną, żebyście zużywali to drewno. Zobaczmy, jak to wygląda. To oni potrzebują 3, ci potrzebują też 3, więc oni produkują 6. To elegancko. Ci produkują 4 komiksy. Komiks tutaj jeden tylko. Tu 2, więc na magazynie będą leżeć komiksy. A komiksów mamy produkcję 4, więc przyszłościowo zostawimy, jakby się kolejne budynki wybudowały. Ewentualnie jak będzie trzeba, to zrobimy jakąś wyprzedaż tych komiksów. Tutaj 2, tutaj dwie gazety, a gazet się produkuje 6, tak więc damy trochę mniej. Dobra, więc wy potrzebujecie w takim razie 14, Powiedzmy 19 tego papieru. Więc jak najbardziej powinno być to wyprodukowane bez większego problemu, ale 20 oni tu produkują, wy byście chcieli no minimalnie więcej, więc dobra, żeby nie stały. Tutaj zakłady papiernicze, ewentualnie lekkie przestoje będą. No i dobra, i tu mamy kolejny przemysł papierniczy tam wyprodukowany. I postawimy sobie gdzieś nasz dom. O, może przy Los Alamos nie, bo jak tam zrzucą atomówkę, to będzie krucho. Też nasza siedziba. Może gdzieś tym razem nad morzem. Dobra, tym razem weźmy sobie dom nad morzem, który jest ładny. O, ten jest bardzo ładny, taki nad morzem będziemy mieli dom. Okej. Dzisiaj to już będzie na tyle. Dzisiaj się zajęliśmy rozbudową przemysłu drzewnego, papierniczego. O, to zaraz poprawię. Więc to byłoby na tyle, a w następnym odcinku, nie wiem, może produkcją jakichś ubrań się zajmę, ale takich raczej całorocznych, co by to gdzieś później mi na magazynach nie leżało. Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku. Siemaneczko!